Dzisiaj staję przed wami, droga młodzieży i drodzy dorośli, z tematem szatańskie pułapki na młodzież. Po raz pierwszy taki temat krystalizuje, choć już do młodzieży w wielu aspektach o tym delikatnie mówiłem. Doświadczenia tego roku, jego nerwowość szatana i to, co wyrabia z młodzieżą, sprawiły, że podejmuję ten temat. Kilkanaścioro młodzieży waszej było u mnie na Bronowicach, znaczy w Grzechyni, na rekolekcjach, na pustelni. Mnie, droga młodzieży, powiem wam, co się tam w czasie turnusów działo. Bo wyście się modlili, byli szczęśliwi. A miałem takie zdarzenie, że do czternastoletniego młodzieńca chcę przekonać do spowiedzi, on nagle zmienia głos i diabelskim głosem wrzeszczy: ja do spowiedzi nie pójdę. Ja nie chcę Pana Jezusa. Ty chcesz, żebym się ja spowiadał, ja się nie będę spowiadał. Ty się będziesz za mnie modlił. Nagle zmienia głos młodzieniec i mówi, proszę księdza, i o czymś innym mówi w innym wymiarze. Dalsze penetrowanie duszy młodzieńca czternastoletniego sprawia, że mówi: podpisałem cyrograf diabłu, za inteligencję i pieniądze jestem jego. I nie daliśmy rady. Była dziewczyna, którą się nie dało rady. Tego roku wprowadzam takie prawo do Grzechyni, że jak młodzież nie przyjedzie wyspowiadana, nie chce się spowiadać, nie chce. Rozumiecie? Nie chce. I miałem przypadek, dziewczyna w waszym wieku, na jednym z turnusów, dobrze, że była matka, dostaje ataku. I zaczyna diabeł rzucać dzieckiem. I wołają księdza. I modlitwa nad nią. Dobrze, że dzieci były nad jeziorkiem, nad, goniły po trawie, wychowawcy otoczyli dom. I walka z tym potworem w sercu dziewczyny. Po co ja tu przyjechałem? Tak się dało. Było to spacyfikowanie, ale jeszcze nie zwycięstwo, bo on jeszcze wrzeszczy w niej.
Jestem w tym roku w jednej parafii. Staje przede mną młoda osoba, jeszcze wiek młodzieżowy, zarażona przez telewizor. Po raz pierwszy w życiu diabeł mnie tak chwycił i wrzeszczał. I cząsł. Bogu dzięki, bo nie wiedziałem, gdzie uciekać. Że wspomniałem sobie radę starego kapłana. Bierz piernikiem różaniec i mów na głos zdrowaś Mario. No bo byłem jak przedszkolak przed tym diabłem. On się drze, a co ja mam biedny robić? Biorę różaniec i on wrzeszczy, a ja na głos zdrowaś Maryjo, łaski pełna. On mocno, a ja mocno. Bogu dzięki, że w kieszeni noszę ten krzyż. Biorę go do ręki i błogosławię tą młodą osobę. Młodzieży nie ma żartów. My dorośli, my kapłani, wy rodzice, mówiąc tak językiem młodzieżowym, tak, tak bekniemy przed Bogiem za to, cośmy zrobili z nimi. Bo to nie jest wina ich, ich, to jest nas. Myśmy nie ustrzegli. Nie ustrzegli przed największym narzędziem szatańskim, jakim jest telewizor i internet. O tym już przestrzegał rosyjski święty w siedemnastym wieku. Kiedy mówił proroctwo, że przyjdzie czas, że przez kwadratowe młodzieży pudełko diabeł będzie uwodził ludzkość. W Kaliszu, kiedy nadmieniłem dwa tygodnie temu, podchodzi do mnie seniorka i mówi: proszę księdza, to już jest o tym napisane w Apokalipsie. Na katechezie młodzieży omówcie ten punkt z księżmi. Rozdział trzynasty, werset piętnasty. Powtórzcie. Rozdział. Tam macie, że Bóg da szatanowi obraz i obraz będzie przemawiał i uwodził ludzi. Mówię w podniesieniu, nie żeby na was krzyczeć, tylko o tragizmie sytuacji. Upominałem dwóch moich wychowanków, śpiewali mi w chórze, grali: nie pij, dziadu, a on codziennie jednego porterka, porter, mocne piwo i później wyje, wiążą go, wywożą do Kobierzyna. Wszystko widzi i się drze ratować mnie przed księdzem Piotrem, bo mnie chce zabić.
Młodzieży dużo już widziałem i dużo przeżyłem w walce o młodzież. Dlatego przestrzegam was. Matka Boża w wielu objawieniach mówi: ratujcie biedną młodzież. Wy jeszcze jesteście pampersiaki wpuszczane w przestrzeń lisa. A to jest lis. Najcudowniejsze stworzenie po Bogu to jest Lucyfer. Jedną trzecią aniołów Pana uwiódł i się zbuntował. Najchytrzejsze stworzenie, jakie jest we wszechświecie. Jaki jest, jakie ta, jaka to jest inteligentna bestia. Na spotkaniach grupy czy katechezy przerobić Księgę Rodzaju i kuszenie diabła. Jaki to jest list? Czy to jest prawdą, że nie wolno wam jeść ze wszystkich drzew owocu? W raju jak sprytnie zaatakował Ewę, a ta napalona co zrobiła? Podjęła z nim dialog. Nie jest to prawdą, jak kobieta wyskoczyła z konopi. I zaczęło się, zaczął się dramat ludzkości. W niestosownym wieku weź tylko do ręki kieliszek, popłyniesz. Weź narkotyk, popłyniesz. Jesteś zakochany, raz przytul dziewczynę, później pocałuj, popłyniesz, beczycie obydwa. Ze złem, z szatanem nie ma żadnej formy rozmowy. Czemu przegrywamy jako katolicy, jako cywilizacja chrześcijańska? Bośmy siadnęli do stołu ze złem. Nie posłuchaliśmy świętego Pawła z listu do Tesaloniczan. Nie wolno przebywać, mówi psalmista, w namiotach grzeszników, a my z nimi nawet do ołtarza idziemy. Idziemy, bierzemy udział w, w konferencjach. Ile by moje chłopy na pustelni dały, żebym im pół litra postawił. A lubią się napić, nie postawię nigdy. Jakie, jak mnie tylko widzą, jakby wypili, to zmiatają gdzie pieprz rośnie. Bo jakbym go czepnął. Musimy nabrać ducha, tak jak jadę po wsi, a górale przy sklepie piją piwo, to za siebie chowają jak dzieci małe. Bo dziś się nikt zła nie boi, dlatego wszystko się panoszy. Rodzice i młodzieży, po czym poznacie, że się wami diabeł interesuje? Albo wy, głupole, idziecie na współpracę. Jeśli wasz syn, młodzieniec ma trzynaście lat, dwanaście i zaczyna żelować włosy, nie jest dobrze.
Nie jest dobrze. Jeśli wasza córka uwielbia czarne kolory na paznokciach, super czerwone, mówię wam młodzieży, nie jest dobrze. Nie będę się rozwodził, tylko mówię, nie jest dobrze. Jeśli wasze dzieci uwielbiają cepiastą muzykę, walenie, nie jest dobrze. Jeśli lubią czarne kolory, wojskowe moro, młodzieży, nie jest dobrze. Jeśli cały czas mają jak, jakieś takie instrumenta w uszach i z tym chodzą, mówię wam rodzice, nie jest dobrze. Młodzieży, jeśli więcej niż dwie godziny dziennie poświęcasz telewizji i grom komputerowym, mówię ci, nie jest dobrze. Jeśli na portkach czy spódnicach swoich córek czy synów zobaczycie metalowe szóstki, wiedzcie, że nie jest dobrze. Jeśli was, wasze dzieci lubią horrory, te mordercze filmy, karmią się tym, wiedzcie, że nie jest dobrze. Jeszcze chwila, a będziesz jego. Dorastanie to takie przepoczwarczanie te parę lat, to jest największa bitwa. Nastawać rodzice w porę i nie w porę. Pamiętać o, o zasadzie mądry pojmie w lot, głupiemu potrzebny młot. Tu się nie da. Tu nie ma co dyskutować, bo takie kurcze dorasta i on myśli, że jest mędrek. Młodzieży, lepiej wam do wrzątku wskoczyć i wyskoczyć, niż później całe życie dźwigać diabelskie sidła. Pamiętajcie, lepiej wam do wrzątku skoczyć, bo to wam przejdzie za parę miesięcy, kura się, skóra się wyłagodzi i jest okej. A jak się wejdzie w jego sidła i on ci powie, że jesteś mój, już jest po tobie. Zniszczeń diabelskich nie da się reaktywować. Będziesz człowiekiem na siedemdziesiąt procent uwolnionym, ale to ty już nie będziesz ten Tarzan, ten tygrys Boży, który może w życie iść. Ilu do mnie przyjeżdża młodych ludzi i umawiam się na świadectwa w telewizji, by dali świadectwo, co z nimi wyrabiał diabeł i Bogu dzięki, że ich uwolniono.
Potrzeba nieraz lekarza. Kapłan jest takim lekarzem. Specjalistą na skalę już polską w, w Polsce to jest ksiądz Włodzimierz Cyran w Częstochowie. Jedźcie tam młodzieży z rodzicami na nabożeństwa. Po pięć tysięcy młodzieży ma w katedrze. I zobaczycie, co diablisko robi, jak wyje, jak skacze. Jedźcie, by tylko zobaczyć. To zaraz struchlejecie i nabierzecie odpowiedniego podejścia do życia. A diabeł jest sprytny, inteligentnie mówisz, zerwiesz jabłko i będziesz Bogiem. Wypijesz piwo, będziesz gościuwa. Kobietę obrobisz, będziesz mężczyzną. Wszystko po kolei ci mówi chwałę. A tu się okazuje, że z nas później spadają łuski i zachowujemy się jak ten Adam w raju. Adaś, gdzie jesteś? Schowałem się, bo jestem nagi. Taki jest później człowiek w rzeczywistości swojego dramatu z szatanem, a on z radością ci mówi, mam cię. A jak to usłyszysz, to, to trzeba odpowiednich koniów duchowych, by was stamtąd wyciągnąć i odpowiedniej bitwy. Ofert cywilizacyjnych, tak zwanych relaksujących, rozwojowych ducha jest masę. Nie mam czasu, by omawiać po części, ale wam młodzieży tak to poprzeczytam niektóre. Aikido, amulety, astrologia, bioenergoterapia, szenik, chiromacja, czary, horoskopy, huna, jasnowictwo, joga. To jest dziś baby modne. Każda firma kobietom funduje jogę. Na autach. To jest coś nieprawdopodobnego. Jako historyk znalazłem N K W D już do Europy sprowadzała jogę, by rozwalić zachód Europy. A my dziś mówimy, że to dobra gimnastyka. Dzieci, przyjechać do mnie do Grzechyni, powiedzcie, każdy schudnie. Tyle ruchu dam, że to, to, to wszystko jest żywe. Urobi się, umodli się, linie trzymają bardzo szybko. Kabała, kontrola umysłu, kurs cudów, magia runiczna, mediuminizm, medytacja transcendentalna, numerologia, okultyzm, parapsychologia, pismo automatyczne, psychotronika, radiestezja. Na to, żem znalazł szukanie wody dokument rzymski, że można wody szukać w pięćdziesiątym czwartym roku. Stolica Apostolska dała, bo miałem niepokoje, no szukanie wody, jak się chce komuś pomóc, to, to służy się służy dobru. Więc na to, żem znalazł dokument, że Rzym dał na to zgodę. Mam nawet u siebie.
Rebreathing, reiki, szatanizm, metoda kontroli umysłu według Silwy, spirytyzm, synchronizacja półkul mózgu, szamanizm, tai chi, tarot, techno, uzdrowienia okultystyczne, wahadełko, voodoo, wróżbiarstwo, wywoływanie duchów, chodzenie po ogniu, erotymia, hipnoza, homeopatia, podróże poza ciałem, O B E, parality, polarity, przepraszam, świadome śnienie, Qigong, uzdrowicielski dotyk, talizmany, wschodnie sztuki, sztuki walki. Aura, akupresura, akupunktura, antropozofia, antypedagogika, aromaterapia, biorezonans, B S M, buddyzm, diagnostyka paramedyczna, enagram, ezoteryzm, Gwiezdne Wojny, Feng Shui, Harry Potter, metoda Hallingera, holizm, leczenie holotropowe, irydologia, kinezjologia, medycyna chińska, medycyna tybetańska, pozytywne myślenie, N L P, programowanie neurolingwistyczne, odmienne stany świadomości, prekognicja, psychologia transcendentalna, supernauczanie, szkoły steinerowskie, telekinezja, teozofia, terapia gestalt, ufologia, zdjęcia Kirliana, zen, życie po życiu. Z osiemdziesiąt zaraz, które chodzą. Wejdziecie w to, jesteście gotowi. Droga młodzież, droga młodzież, drodzy rodzice, zadawałem sobie pytanie przez długi czas, dlaczego nam tak młodzież ucieka? No bo wam zmyka i nam z kościoła też zmyka. To jest po prostu egzodus jak, jak, jak fala. I znalazłem odpowiedź na gruncie polskim. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku w nasze szkolnictwo nielegalnie ukrycie przed świętami Bożego Narodzenia wprowadzono nowy program nauczania w szkole was młodzieży, oparty na holizmie i neurologicznym programowaniu. Goodbye Winnetou, witajcie w klubie. Dlatego jak się wam czyta młodzieży Sienkiewicza nie rozumiecie, Harry Pottera rozumiecie. Wszystko, co wam pokazują ze sfery baśni, wchłaniacie. Ojciec Sylwester związany z naszą grupą na nabożeństwie uwalniania pytał się ludzi, z czego was uwalniać? Podszedł czternastoletni młodzieniec. On mówi, że nie ma go z czego uwalniać. Pijesz? Nie. Polisz? Nie. Dziewuszki? Nie. Narkotyki? Nie. I nagle ni w pięć, ni w dziesięć ojciec Sylwester się go pytał, a możeś czytał Harry Pottera? A on jak się zapienił, tak, jak diabeł trzasnął nim na ziemię, no na posadzce się wokół obraca. Dlatego dziś rozumiem, że my do młodzieży mówimy, ale oni są nafazowani na innym układzie, więc my bijemy w próżnię. Nie ma szans do nich trafić. Dziś polscy rodzice powinni zbojkotować szkołę i przez parę miesięcy młodzież do szkoły nie puszczać, aż nie zmienią programu nauczania.
Czytałem wypowiedź amerykańskiego psychologa, który pracował w Wietnamie. Ile się natrudził, wypracował metody, by żołnierzy przekonywać do zabijania, bo osiemdziesiąt procent żołnierzy nie chciało strzelać, więc trzeba było wymyślić metody formacyjne umysłu, żeby oni zabijali. I robił analizę współczesnych bajek i programów do młodzieży i mówi on, nie potrzeba dzisiaj kursów zabijania. Mamy gotowych morderców przygotowanych na zaczynanie. Mamy taki stan ducha i wnętrza naszej młodzieży. Zostali oni zaprogramowani. Ja to tak nazywam technicznie, że moja młodzież, którą pracuję, choć jest to najlepsza na świecie i w Polsce, co do mnie przyjeżdża, ma słuch, ona nie słyszy. Ma uszy, oczy, a ona nie widzi. To są nieprawdopodobne, ile trzeba stosować trików, żeby on zareagował, żeby coś w niego trafiło. Tylko dzięki temu, że z nimi jeszcze pracuję, bawię się i modlę, jeszcze mam jaki taki kontakt z młodzieżą. Jeśli bym na dwa lata zostawił młodzież, ja już do was nie trafię. Oni są tak przefazowani diabłem. Stąd się nie dziwcie, że oni pieśni patriotycznych nie chcą słuchać. Pieśni ludowych, kościelnych, ale techno, to, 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 jak disco polo, czarny rock, metal, to dobrze to cepy tłuką, to aż jedzie w aucie, to ma czterdzieści wat za sobą i włączy łup, łup, łup. Ja myślę, jakieś stado byków leci czy co, a on tu jedzie jeden i tak. Czy to już jest całkowicie nabity. To ksiądz proboszcz na tej głównej drodze to powinien auto strażackie poświęcić z wodą i żeby strażacy loli, bo to już kropienie to na to nie pozwoli. To nie da rady. Droga młodzież, jeśli w to nie wierzycie, to wam mówię, że macie problem. Rodzice, jeśli tego się nie pojęli, drodzy rodzice, to wam mówię, że jesteście totalni luzacy, rozumiecie? Jesteście już tak wyluzowani jak wasza młodzież. Wszystkim wam na koniec przy takim nastawieniu mówię goodbye, Winnetou, amen.